Cześć i czołem, witamy Was w lutowym Pixel Boxie, którego tematem jest anime.
Siemano.
To co, nie przedłużając, bierz się za nóż i ciachamy.
Jest foka, jest okej.
Nie przerwij.
Okay. Karteluszka.
Nie pogięta.
O, coś, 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 coś dużego, chyba kubek.
Zgadłeś.
Naruto.
O. Boże, jak ja dawno tego nie widziałam.
Wyjmiemy pokazać. Tak się prezentuje po wyjęciu z opakowania. Ale blink od lampy jest. O, tak będzie lepiej.
Śmiało.
<laughs>
Jest instrukcja, jak się obsługuje? Bo na którymś tam była, nie?
Tak. No ale tutaj widzisz, możesz yy, pra prać, <laughs> Boże.
<laughs> Prać w pralce.
W zmywarce <laughs> myć i może być mikrofali, więc jest na propsie.
Super.
Oglądałeś Naruto?
No, ale jak byłam mała.
Ja, ja jakoś nigdy nie oglądałem.
Nie wiesz.
Parę, pa, znaczy parę odcinków, ale to tak nigdy, nigdy mnie nie ten.
Nie wiesz, nie wiesz co dobre. Nie zafascynowało.
No.
Dajesz dalej.
Okidoki. Co to jest? Czapka? Ha?
L, DeathNote. Oho. Też nie oglądałeś. Widzisz, ty nie wiesz co dobre.
Szczerze? Ostatnio próbowałem. Obejrzałem, nie wiem, z, z dwa odcinki. Może więcej. No, no nie wiem, może się później roz... coś bardziej rozwinie, ale, ale jakoś mnie tak...
No raczej. No czekaj, ty oglądałeś chyba tą amerykańską wersję filmu, nie?
Nie, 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 japońską.
Japońską oglądałeś?
Tak.
Bo amerykańskie to dno.
Ale oglądałem japońską. Może się kiedyś yy, zmotywuję i obejrzę dalej. No ale te...
Anime sobie obejrzyj, tam masz. Nie ma dużo odcinków, ale jest fajne.
O.
Naklejka. <laughs> O, okej.
<laughs> Kitełek, to chyba dla ciebie coś.
Odczep się.
No, przypinka pewnie będzie taka sama, ale...
No z tyłu nic nie ma, <laughs> no obracasz.
<laughs> No, ale to przypinkę wyjmę zaraz. I przypinka.
No i jest przepinka. No.
No, okej. Okay. No, jeszcze jakieś pudełko. O, smocza kula.
Ty, mam jakieś déjà vu. Déjà vu. Déjà coś tam. Gdzieś było już coś podobnego.
Tak, tylko to jest lampa.
A lampa, a wtedy to było ten. Stress ball.
Tak.
No, no to dobrze mówiłam, bo jeszcze się zastanawiałam, co to za gwiazdki.
O, zaraz wyjmiemy pokazać. Co została tylko chyba koszulina.
No, też mi się tak wydaje.
No. Okej.
A, co tym razem?
Nie wiem, nie mam pomysłu.
Mówi ci coś? Ty bardziej. Siedziała, siedziałaś w temacie.
Nie. Nie. No zaraz się sprawdzi, co to jest.
Znaczy, napis rozumiem, co nie, ale...
<laughs> Wow! Jestem z ciebie dumna. <laughs> No, także z tego, co nam wujek Google powiedział, to to jest MyHeroAcademia?
<laughs>
Nie wiem, nigdy o tym nie słyszałam.
僕のヒーローアカデミア。
Przetłumaczono na... jak Piekielna Akademia, tak?
No, coś takiego.
<laughs> Także, nie wiem. Oglądaliście?
Dajcie znać w komentarzach.
To co? Podsumowanie.
Tak. Anime.
Detektywistyczna czapka na luty.
Jest.
Czemu na luty?
No bo lutowy.
No i co? W marcu nie będę mogła nosić.
<laughs> Coś dla fanów czerwonych chmurek.
<laughs> Jest. Kotek na szczęście?
<laughs> Jest. Pieśń lodu i ognia.
Jest.
O, to ta koszulka.
No. I tylko tym w pixel, tylko w tym pixelboxie światełko dla smoka? Jest.
Czyli lampka, którą zaraz pokażemy.
Tak. No, a co w następnym? Nie chcesz powiedzieć?
A!
Nie?
<laughs>
Deadly.
Uuu, cyberpunk.
I Joker.
No, może być coś, może być coś fajnego. Ja tam z Jokerem bardziej, kurwa, się.
Hmm.
Na razie nic nie widać, ale trzeba potrząsnąć.
O, tu jest. O, fajna. Mało światła daje, mało światła daje.
Fajne.
Boże, co ja się dzisiaj tak znowu nie mogę wysłowić.
<laughs>
Ale fajna, jako taki gadżet na półkę.
Mhm, fajne. Tylko szkoda, że trzeba tak potrząsnąć, bo jak to sobie nie zapalisz, nie, nie wiadomo ile się będzie utrzymywało.
Może potrząśnij, może też trzeba... A, widzisz?
<laughs>
<laughs> Boże, trochę techniki i człowiek się gu- gubi.
No, hyc.
No, to co?
Hyc.
No. <laughs> I zabawkę sobie znalazł.
No, hyc. Fajne.
No już wiem, co ci się najbardziej podoba. <laughs>
<laughs> A tobie co?
Czapka. Chociaż nie chodzę w takich czapkach, ale do kolekcji będzie.
Nie, czap, czapka spoko. Mi się, powiem ci szczerze, yy, ta lampka podoba.
No, domyśliłam się.
<laughs>
Stoisz i się bawisz.
No to co? Do zobaczenia następnym razem?
O, kot się odzywa.
O, Kit, Kiteł.
No i...
Gdzie jesteś?
A, na pewno będzie ją widać.
Kiteł.
<laughs> O. To co? Do zobaczenia w nas... Do zobaczenia, Boże! Do zobaczenia w następnym odcinku. Zostawcie w komentarzu, co wam się podoba. I nara!
Elo.
Co?
Nic.